Cześć. Dajmy na to, że zakochałeś się w osobie, która coś osiągnęła w takim społecznym znaczeniu, że ma dużo pieniędzy, ma status, no i ma takie droższe zabawki od ciebie. I ten mężczyzna, pomimo że bardzo go lubisz, bardzo go doceniasz, no to powiedzmy, że jest z tobą uczciwy, jest szczery i powiedział ci, że pomimo tego, że jest wdzięczny za twoje uczucia, no to, że jednak nie chce, ponieważ on woli kobiety takie, które osiągnęły coś, które mają ten sam poziom statusu jak on. I że on wcześniej wchodził w takie relacje z takimi kobietami, które miały mniej, no i że one go wykorzystywały na pieniądze i że siedziały mu na garnuszku. I że go wykorzystywały dla tych pieniędzy i że go tak naprawdę nie kochały, tylko kochały w nim te jego pieniądze i ten jego status i te jego błyskotki i zabawki, na które go stać, i że nie kochały jego, nie lubiły tak naprawdę jego, tylko lubiły ten jego status. No to. No i nie chcesz go zawstydzać, no bo na przykład zajmujesz się sprzedażą skarpetek, no bo sprzedajesz na przykład skarpetki na targowisku, albo no na przykład, nie wiem, sprzedajesz hot dogi, pracujesz w McDonaldzie, pracujesz na kasie, albo nie wiem, prowadzisz taksówkę, cokolwiek. Albo no masz dużo mniej pieniędzy i masz takie zabawki, którymi on nie chce się bawić i nie podobają się mu twoje zabawki. No i nie podoba się mu twoja aparycja, no i gdzieś tam już skomentował ten twój wygląd, że gdzieś ta fizyczność też mu się za bardzo do gustu nie przypodobała. No i na przykład, ale uważa, że na przykład ty na niego lecisz z powodu jego wyglądu, albo zauważyłaś, że jego przyjaciele i jego koledzy już tam nieładnie ci dokuczali i robili ci jakieś przytyki i już wiesz, że jego przyjaciele już nie lubią cię I są, no i że chcą cię wypchnąć, że jesteś takim troszeczkę takim zgniłym jajeczkiem tam i oni nie chcą cię. No to uszanuj to, odsuń się, tam nie próbuj udowadniać, że ty też masz wiedzę, że ty nie jesteś głupia, że może nie skończyłaś szkół, ale nie jesteś głupia, coś tam. Nie próbuj tam udowadniać swojej wartości, jak jej nie widzą, no to jej nie widzą. Odsuń się od tego towarzystwa, bo już ci dali do zrozumienia, że nie jesteś dobrym towarzystwem. Także już dla swojego dobra i żeby nie cierpieć niepotrzebnie, wycofaj się z tego towarzystwa i zajmij się sobą, wróć do tych swoich zabawek, do swoich, zresztą jeżeli sam ci powiedział, że zajmij się swoimi rzeczami, on się zajmie swoimi rzeczami. Jeżeli on tam powiedział, że on woli te kobiety sukcesu, kobiety o innym wyglądzie, o lepszym ciele, którymi może się popisać przed kolegami, że jakie one były piękne, jakie one były ładne, jaki seks był dobry z nimi, jak się cieszył tym seksem i jak one były akrobatyczne, jakie one były wysportowane i że on woli te kobiety, które cisną na siłownię, które mają takie piękne, wygimnastykowane ciała, które... To uszanuj to, nie próbuj się, nie poniżaj się, nie próbuj się dopasowywać. Jeżeli nie lubisz siłowni, wolisz inaczej spędzać swój wolny czas, to pozostań wierna sobie i tak spędzaj swój wolny czas, tak jak ty lubisz, na takie aktywności, jak ty lubisz. I naprawdę przy miłości nie trzeba się jakoś dopasowywać, zmieniać swoich preferencji. Tam, gdzie masz ochotę coś zmienić, to tam zmieniaj, jeżeli ty masz na to ochotę, ale nie po to, żeby się dopasowywać. Co tam jeszcze? I jeżeli właśnie dają ci już takie znaki, dają ci sygnały, że cię nie lubią i ci jego przyjaciele i te osoby, które on kocha, nie lubią cię i dają ci do zrozumienia, że i tam cierpisz i to twoje serce tam niepotrzebnie się wykrwawiasz przed nimi, no to daję ci taką sugestię, że naprawdę masz wolną wolę i lepiej się wycofać z czegoś takiego, zamiast się poniżać, zamiast tracić szacunek do siebie samego. Wycofać się z tego takiego towarzystwa. Jeżeli cię nie kochają, to cię nie kochają. Zachowaj swoje serce, nie rań niepotrzebnie tego swojego serca. Jak cię nie kochają, uszanuj to, że cię nie kochają, wycofaj się. Na tym świecie jest od groma ludzi, którzy I są na świecie osoby, które potrafią zajrzeć w ciebie poza, głębiej niż twoja aparycja, niż twój wygląd zewnętrzny, głębiej niż twoje osiągnięcia, niż twoje sukcesy, niż ta funkcja, którą sprawujesz w społeczeństwie. I znajdzie się ktoś, kto nie będzie się ciebie wstydził, że tam sprzedajesz skarpetki na targowisku, czy pracujesz w McDonaldzie, czy pracujesz na kasie. I znajdzie się taka osoba, która naprawdę będzie cię kochać i nie będzie jej to przeszkadzać, nie będzie się ciebie wstydzić w towarzystwie. I nie słuchaj tam, jak ci tam nagadali ci jego przyjaciele, bo on ci nagadał, że to, że rozmawiasz z mężczyznami albo że z jakimś mężczyzną gdzieś tam mężczyzna cię zaczepił na ulicy i ty z nim rozmawiasz, to że ty jesteś dostępna dla innych. Nie słuchaj tych głupot. Możesz rozmawiać, jeżeli on może rozmawiać z wieloma ludźmi, to są takie same standardy, się tyczą ciebie. Jeżeli on może rozmawiać z wieloma kobietami i on ma taką wolność i tobie to nie przeszkadza, to ty też masz wolność, żeby rozmawiać z mężczyznami i to, że rozmawiasz z mężczyzną, nie znaczy, że ty mu dajesz, albo ty się do niego uśmiechnęłaś. To nie znaczy, że ty dajesz tej osobie przyzwolenie, żeby być jego kochanką, albo że ty już jesteś gotowa, żeby wyjść za niego za mąż, albo że ty z nim rozmawiasz, albo ty się do niego uśmiechnęłaś, to on się już musi rozwieść ze swoją żoną. Nie. Jesteśmy ludźmi i masz tyle samo wolności, co i on, i nie daj sobą manipulować, nie daj sobie wmawiać. Jeżeli on swój wolny czas inwestuje w te osoby, które kocha i nie inwestuje tego wolnego czasu w ciebie i nie przejmuje się tym, że odizolował cię od świata i ty masz siedzieć sama i masz być tylko dla niego i tobie nie wolno rozmawiać z innymi ludźmi i ty masz tam wykrwawiać się i płakać i być smutna i siedzieć sama, podczas gdy jemu wolno się bawić i jemu się wydaje, że on może i tylko on zasłużył na miłość i otaczanie się tymi tak zwanymi dobrymi ludźmi, a ciebie nie zaliczył do tych dobrych ludzi i ciebie nigdzie nie zaprosił, tylko on nie szanuje twoich uczuć, nie szanuje twojej miłości, no to ty uszanuj swoją miłość i odejdź od tych osób, które nie chcą twojej miłości, nie szanują twojej miłości, nie szanują twoich uczuć i nie chcą spędzać czasu z tobą wolnego. I I nie wiem, uważasz, że jego zabawki i jego czas jest zbyt drogi dla takiej osoby jak ty i on nie będzie poświęcał swojego czasu drogocennego i swojego życia, jakże krótkiego i selektywnego i selektywnie podchodzi do ludzi, do swojego czasu, no to odejdź od takiej osoby i nie męcz się, nie próbuj dorównać mu statusem, nie trzeba nagle iść na studia i starać się i uczyć się i na dyplomach pokazywać mu te swoje statusy i dopiero jak osiągniesz te miliony i zarobisz te miliony, miliardy i coś tam, te pieniądze, to dopiero wtedy on cię pokocha i dopiero wtedy będziecie mogli się spotkać. I coś tam, i że nagle, nagle mu się zaczniesz podobać. No nie, no jak teraz mu się nie podobasz, to nigdy mu się nie będziesz podobać. Jak teraz cię nie lubi, to nigdy cię nie będzie lubił, bo duchowo nigdy się nie zmieniamy. Bez względu na to, czy mamy pieniądze, czy mamy statusy, czy spełniamy inną funkcję społeczną, czy mamy więcej talentów, to nie ma znaczenia, bo dalej jesteśmy tą samą osobą. I jeżeli osoba bez tych rzeczy cię nie kochała, to nigdy cię nie będzie kochała i od razu odsuń się od tej osoby i po prostu zapomnij o tej osobie i żyj sobie dalej. Żyj sobie dalej i wiedz, kim jesteś i nie daj sobie wciskać tam ograniczenia wolności i dla nich więcej wolności niż dla ciebie. Nie daj sobie wkręcać jakiś głupot do głowy. Życie jest za krótkie i szybko urywać kontakty z takimi osobami, które nie szanują naszej miłości i naszych uczuć. Bo nasza miłość i nasze uczucia to jest nasz największy skarb. I ta miłość, którą mamy do zaoferowania dla osoby, która potrafi i chciałaby przyjąć tą naszą miłość. I naszą energię i nasze zaangażowanie. Nigdy nie jest za późno, żeby samemu selektywnie podchodzić i selektywnie rozdawać naszą miłość i nasze uczucia.